Pierwsze miejsce, konferencja wschodnia i centralna w sumie Milwaukee Bucks. Co sądzicie o tym?
W sumie tutaj Bucks jak przez ostatnie kilka sezonów stabilnie, bez większych jakichś tutaj sensacji. Przedłużenie Brooka Lopeza i Khrisa Middletona jakby tutaj mus tak naprawdę, no bo wiadomo, jak ważne są to postacie dla drużyny z Wisconsin. Wiadomo, trochę kontuzja Khrisa Middletona utrudniła tutaj osiągnięcie pełnego potencjału tej drużyny, no ale nadal jest to świetne, świetne uzupełnienie dla Giannisa, dla Jrue Holiday'a, no a Brook Lopez, no to naprawdę mam nadzieję, że teraz wraz ze zmianą trenera znów będzie bardziej wykorzystywany w ataku, no bo pokazywał w drugim meczu z Miami tak naprawdę w playoffach, jaką gigantyczną siłą w ataku jest. To nie jest tylko Splash Mountain do stania za linią za trzy i rzucania trójek, to jest naprawdę pełen arsenał ofensywny. Fajnie, jak to będą wykorzystywać, no i przede wszystkim to, jaki postęp kilka lat temu poczynił w obronie, także no, Bucks tak naprawdę się za bardzo nie zmienili, no trzeba zobaczyć, jak po prostu tutaj zagra synergia z nowym coachem, no bo to jest tak naprawdę najważniejsza, najistotniejsza zmiana, jeżeli chodzi o tą drużynę.
No tak, ja bym podszedł z troszkę innej strony, można by powiedzieć, jaka piękna klęska, prawda? Jedynki w sezonie zasadniczym, przypomnijmy, oni 5 wygranych więcej niż Denver Nuggets, do końca tam z Boston Celtics wojowali i zapłacili za to wysoką cenę, bo przegrali w pierwszej rundzie playoffs, z tym, że no znowu zdrowie, prawda? No oczywiście ofiarą coach Bud, ale przypomnijmy, że w tej serii z Miami Heat, takiej nietypowej, w pierwszym meczu, już w pierwszej połowie kontuzja Giannisa, nie wraca na drugą, no to ustawia całą rywalizację, jedyna wygrana bez Giannisa, prawda?
No,
Natomiast tam była pełna adyscyplina drużyny Milwaukee Bucks, czyli niekontrolowani przez coacha. Po 5 latach era Budenholzera się skończyła. Myślę, że dobrze.
tak.
Natomiast no, fenomenem jest w ogóle to, że oni w tym sezonie zasadniczym byli w stanie wygrać te 58 meczów, bo przecież tam ile było nieobecności? No Giannis prawie 20 meczów, Jrue nawet 15, prawda? No Khris Middleton to wiemy, że więcej nieobecności niż obecności. Brook Lopez też wojował, Connaughton też ponad 20 meczów. Natomiast to, co oni, tak tylko przypomnę, że w historii oni po raz piąty odpadli jako jedynka w swojej historii.
O.
I co ciekawe, w ostatnich latach trzykrotnie odpadali. Raz tylko wygrali, wtedy zostali mistrzami jako jedynka. Natomiast trzeba powiedzieć, tak jak Rafał wspomniałeś, tutaj taki model trochę zachowawczy, który kosztuje gigantyczne pieniądze. Dlaczego powiedziałem, że taka piękna klęska? Bo oni też w poprzednim sezonie byli zespołem, który najwięcej wydał na wschodzie, a trzecie najwyższe wydatki w granicach 193 milionów. W ogóle Milwaukee Bucks to dla mnie jest taki troszkę fenomen, bo to jest klub, który nie zachowuje się jak small market team, prawda? Czyli wielkie pieniądze właścicieli, Wielki zespół, no bo to jest nieprawdopodobny power, ale niestety ten wielki kwartet, który tyle kosztuje i znowu kosztuje nowe pieniądze, chociaż to jest sukcesem zachowanie składu przy wszystkich obostrzeniach, ten wielki kwartet to aż nie do uwierzenia. Oni razem zagrali łącznie z playoffs 195 minut, także no już wiemy, dlaczego oni odpadli tak szybko, ale z drugiej strony to oni mogli tę historię Miami Heat jakby pociągnąć, prawda, może nawet do finału jako jedynka, nawet w finale mieliby atut własnego parkietu z Denver Nuggets.
Tak. Jak najbardziej, no ja wiadomo, tutaj lekko może jako fan Miami patrzę na to z innej perspektywy, bo kontuzje kontuzjami, ale wydaje mi się, że tutaj ofiarą, że coach jako ofiara jest, myślę, że trochę lekkim nadużyciem, bo rzeczywiście w to lato tutaj bardzo głośno poruszono temat tego, że jeżeli coś nie wychodzi, to zwalnia się trenera, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę to, jak dużo błędów od strony trenerskiej z mojego punktu widzenia zostało popełnionych, no też potem wyszło, że tam problemy personalne, tam problemy w rodzinie były tak, nie pamiętam.
Tak, jego osobiste, tak.
Tak, więc jakby to też nie ma co się dziwić, że w takich warunkach też ciężko zachować trzeźwość umysłu, no reagować tak naprawdę w ułamkach sekundy, no bo
O trzeźwości to trzeba uważać przy coachu Budzie, bo między innymi stąd ten jego pseudonim, bo to jest sympatyk nie tylko piwa. Miał przypadki pod wpływem.
tak, ale no jednak tutaj ta trzeźwość umysłu w takich sytuacjach, kiedy jak w domu tak naprawdę w rodzinie się nie dzieje dobrze, no to na pewno utrudnia to, no ale jednak kolejne playoffy naznaczone pewną taką niekompetencją, pewnym zabraniem potencjału tej drużyny, no bo nie oszukujmy się, nawet bez Giannisa to jest drużyna, co pokazała w drugim meczu, no niesamowicie utalentowana, no jednak po drugim meczu w ogóle niewykorzystywany Brook Lopez w ataku, mimo że no wtedy nastręczał ogromnych problemów, no i czysto koszykarsko po prostu, no jak to się zwykle w Ameryce mówią, tak, jeden trener grał w warcaby, drugi tutaj w szachy, więc wydaje mi się, że
Rozstrzelani, prawda, rozstrzelani trójkami, bo znowu byli ofiarami tego, że oni wyznają taką troszkę starą zasadę, że serce każdej obrony jest w pomalowanym, ale to było dobre w czasach, nie wiem, Reda Auerbacha i oldschoolowej koszykówki, no, żeby ich Miami Heat rozstrzelali.
tak.
122 punkty średnio tracili Milwaukee Bucks w tym pięciomeczu odpadali.
No, ale to też wychodziły właśnie pewne tutaj przede wszystkim kreatywność trenera Spoelstry z racji tego, jak ustawiał, bo i odwrócone pick and roll Bama Adebayo z Jimmy Butlerem, gdzie nagle był problem z przyjmowaniem tego krycia, więc no tutaj myślę, że te tak, no to tu jak najbardziej, myślę, że te playoffy trochę zweryfikowały to, co w pewien sposób nie zweryfikował zbyt duży but Kevina Duranta jeszcze kilka lat temu w serii playoffs, gdzie no po prostu jednak drużyna jest dobra, ale wydaje mi się, że trener nie był w stanie tą drużyną osiągnąć pewnych celów, wydobyć z nich tego maksa, powiedzmy nawet więcej niż maksa, no bo o to chodzi w byciu trenerem tak naprawdę w NBA, żeby to była ta
Tam jako point center, nie? No i zapomniał o ławce, prawda? On właściwie grał tylko piątką zawodników i ta ławka Miami Heat też niszczyła Milwaukee Bucks.
Tak.
No stąd taka krótka przygoda jedynki. Chyba po raz szósty w historii się zdarzyło, żeby jedynka odpadła tak wcześnie.
Tak, no ale to też wychodziło przecież potem liczne komentarze, czemu Jrue Holiday nie zmieniał krycia, nie oddawał krycia Jimmy'ego przez Giannisowi na przykład, no żeby było jakakolwiek zaskoczenie, coś zrobić, no pozwolono Butlerowi się po prostu rozpędzić, no ale też moim zdaniem tu już niezależnie od tego, co zawodnik mówi, że on chce go kryć, że on sobie poradzi, no bo wiadomo, że Bucks indywidualnym talentem defensywnym są niesamowici, no bo Brook Lopez jako obrońca low postu świetny, to oczywiście też shot blocker, no, tak samo Giannis oczywiście, tak, no przecież były Defensive Player of the Year, Jrue Holiday również no, klasowej jakości stoper na piłce, ale jednak no jeżeli coś...
A tak zawodził w tych meczach z Miami Heat, prawda?
Tak, no ale to właśnie jeżeli...
W kluczowych minutach. Jak nie on.
Tak, no ale skoro nie działało, mógł po prostu, no każdy może mieć słabszy moment, to czemu nie były wprowadzone zmiany? I myślę, że tutaj jednak dobrą decyzją było, no zobaczymy, jak przyjdzie tutaj właśnie ten efekt nowej miotły, powiedzmy. No ale same ruchy kadrowe niewielkie, no drogie jak najbardziej, no bo każdy z tych zawodników w innym klubie mógłby zarabiać moim zdaniem jeszcze w niektórych przypadkach, no Brooka Lopeza choćby, jeszcze większe pieniądze. Więc, bo tu mówimy o około 25 milionach za sezon, także no, biorąc pod uwagę to, co on potrafi wnieść do mistrzowskiej drużyny lub każdej innej, to naprawdę myślę, że nie są to jeszcze bardzo wygórowane pieniądze, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Nadal będzie to no, top 2 tak naprawdę myślę, że top 2, może top 3 konferencji wschodniej, no bo to utrzymany skład, znają się już naprawdę nie pierwszy sezon, nie drugi, nie trzeci, można tak parafrazując zdanie LeBrona. Także tak, no tu ciężko coś więcej dodać tak naprawdę. Zobaczymy, no oby zdrowie dopisało.
Ja myślę, że jeszcze dwa wątki jeszcze warto poruszyć, jakby tłumacząc, dlaczego tak zachowawczo Milwaukee Bucks, no bo oni po pierwsze musieli mieć pieniądze na tych dwóch do podpisania, do przedłużenia, prawda, Middletona i Brooka Lopeza, a to ich kosztowało 150 milionów dolarów, powiedzmy na 2-3 sezony. Natomiast oni jakby się na to szykowali, że będą bronili tych dwóch zawodników, a przypomnijmy, że za chwilę trzeba będzie przedłużać Giannisa za jakieś 170 parę milionów i przez to stracili no, ważnych role players, którzy ciągnęli drużynę w trudnych sytuacjach, Jevona Cartera, Wesleya Matthewsa, Joe'ego Inglesa, chociaż Ingles też dużo meczów stracił, Matthews również. Natomiast ja myślę, że to warto też powiedzieć, że w tej chwili Middleton jest właściwie tańszym graczem niż powinien być, bo mógłby zarabiać ponad 40 milionów dolarów, a będzie zarabiał 29, także z jego strony też miły gest, co oczywiście oznacza, że będzie perspektywa dłuższego grania. To samo z Brookiem Lopezem, ale myślę, że jeszcze jeden element warto poruszyć, czyli kto to jest ten Adrian Griffin. Gość, który ma prawie 50 lat, debiutuje w roli pierwszego coacha. Tu mi się Chuck Daly trochę przypomina z dawnych, dawnych czasów jeszcze z Cleveland Cavaliers, a potem oczywiście Detroit Pistons.
Natomiast Adrian Griffin to jest gość, który 24 lata pracował w NBA, żeby wreszcie się dopracować tej pozycji głównego coacha. Warto powiedzieć, że jako zawodnik tam troszkę, nawet raz był mistrzem z Dallas Mavericks w 2011 roku, potem był mistrzem też jako coach w Toronto, jako twórca obrony Toronto Raptors. To jest coach od obrony, ale myślę, że też coach, który troszkę tę obronę wysunie na zewnątrz. Bo nawet tutaj, no powiedzmy, mimo wszystko Malik Beasley to jest jakiś zysk, prawda? Myślę, że Crowder będzie przez niego utilized, czyli wprowadzony do drużyny tak jak trzeba, bo w tej chwili zadanie jest takie, trzeba się liczyć z kontuzjami czołowych graczy i chować ich trochę w 82 meczach i trzeba maksymalnie zoptymalizować, a może nawet zmaksymalizować wszystkich tych role players, prawda? Bo był taki moment, że Milwaukee Bucks mieli podpisanych 7 zawodników, no ale Jon Horst stanął na wysokości zadania, jest power podtrzymany. Zobaczymy, jak będą wyniki, bo już konkurencja w samej dywizji centralnej jest, wydaje się, silniejsza.
No, ogólnie jeżeli chodzi o Milwaukee, no to skład jest w większości taki sam, no, drobne zmiany kosmetyczne, tak jak mówiliśmy, że zamiast Devona Cartera jest Malik Beasley. Fajnie jest to, że no jest ta chemia, ten skład jest cały czas ten sam, no to jest skład mistrzowski sprawdzony, więc no fajnie, fajnie też, że no został starszy Antetokounmpo, Thanasis, do tego drugi z braci Lopez, Robin, tak, babysitter <laughs> Robin, więc ta atmosfera, no to jest zespół, który rzeczywiście tą trójkę powinien zrobić, kwestia tego, no trener, żeby jakieś nowe schematy zrobił, bo mi się wydaje, że Milwaukee to jest akurat zespół, który jest najbardziej wyskautowany z całej NBA, szczególnie mi się wydaje, że Boston Celtics mają ich po prostu w małym paluszku.
Babysitter dla brata.